Witajcie, witajcie. Krótka zajaweczka weekendowa. O czym będziemy mówić? Otóż o miłości własnej i o poszanowaniu w partnerstwie, w związku własnych, osobistych procesów. O tym, jakie są pułapki umysłu i o tym, żeby przypilnować bycia uważnym, by ten umysł wyciszać. By w związku umieć funkcjonować razem, ale też w swoich indywidualnych procesach. Zacząć to zauważać, że te indywidualne procesy również istnieją. I czasem bywa taki czas w związku, ja właśnie jestem teraz w takim czasie, że te indywidualne procesy aż zakrzyczały, aż mocno się zamanifestowały w postaci rozpadu chwilowego, a w zasadzie nawet nie rozpadu, tylko pójścia każdy w swoim kierunku. Jak opowiadałam Wam, nie mieszkam razem w tej chwili z mężem i ja swoje procesy osobiste przerabiam, a on swoje procesy osobiste. I teraz zależy to tylko od nas, jaka przyjdzie w tym świadomość, bo wcale nie musimy czuć tego, że on nie kocha lub ona nie kocha. Jakby nie wiem, czy rozumiecie to, co chcę Wam powiedzieć. Jaka jest dziwna zależność w związkach tych obecnych, tych nowej ziemi. Że związek się nie kończy, że miłość się nie kończy. Bo jakby związek mój mąż chciał zakończyć, ale i tak tego nie zrobił, bo nadal tu jest, obecny w moim życiu. W postaci tego, że się kontaktujemy, w postaci tego, że ma kontakt z dziećmi, w postaci tego, że pomaga materialnie, psychicznie, wspiera. Na tyle, na ile jest to możliwe w tym momencie, bo sam przechodzi jakiś mocny swój proces. Ponieważ widzi również podświadomie, że ja też przechodzę swój poważny proces, On go nie chce mi zakłócać. Dlatego go tu nie ma fizycznie. Gdybyśmy tu byli fizycznościami razem, moglibyśmy sobie wzajemnie w tej chwili zakłócić te procesy. Z czego to wynika? Z tego, że nie ma w każdym z nas pełnej miłości własnej do siebie. I nie mogliśmy się tego nauczyć, będąc razem, bo nasz związek był bardzo ścisły. Ja nie mogłam wyfrunąć, ja nie mogłam rozłożyć skrzydeł, bo mi było ciasno. Nie miałam tej świadomości do momentu, w którym zostałam sama. I on tak samo nie mógł rozpostrzec swoich skrzydeł, bo mu było ciasno. Ponieważ jakaś część jego nieustannie kazała mu mnie na komendę przytulać całe noce. Ja w prawo, on za mną, ja w lewo, on za mną, na wznak jego ramionczko. I nieustannie byliśmy przytuleni przez 6 lat. <laughs> Kto mi powie, że to nie jest miłość, ale na pewnym etapie naszego rozwoju dotarło to do nas podświadomie, że my potrzebujemy miłości bezwarunkowej. My potrzebujemy pokochać samych siebie po swojemu, po swojemu dorosnąć, po swojemu się utulić. I ja na przykład zaczęłam spać z maskotkami. Tak. Obłożona misiami, podusiami. A on zaczął wracać do rzeczy, które robił 20 lat temu. Dlaczego? Dlatego, że to był dla niego w jego życiu bardzo poważny okres transformacji. Opowiem Wam w skrócie o tym. Za chwilkę tylko rozwinę jeszcze dogłębniej temat miłości własnej. To nie jest nic złego, że ja będę sama siebie kochać, naprawdę. I to nie jest nic złego, że on, mój mąż, ukochany, będzie kochał siebie samego tak mocno jak mnie. To nie jest nic złego, to nie jest egoizm. I jeśli na pewnym etapie życiowym <clears throat> <clears throat> dochodzimy do tego, że jeśli w tej chwili nie przejdziemy tej transformacji, to po prostu, nie wiem, będzie wybuch. I jeśli jesteśmy w tej sytuacji, w ścisłym związku, nie da się tego przerobić razem. I jeżeli jeszcze się złoży tak, że i jedna, i druga osoba w tym samym czasie potrzebuje tej wielkiej transformacji, to wiecie, co się dzieje? Może być wybuch nuklearny w takim domu, więc chyba lepiej, że jedno jest gdzie indziej, a drugie jest gdzie indziej i przerabia to po swojemu. Dajmy temu czas, nie spieszmy się z rozwodami, z pozwami, nie spieszmy się z decyzjami, gdzie twardo mówię, rozstaję się. Zostawmy sobie jakąś małą furteczkę, sami dla siebie. Drugiej osobie nie musimy nic tłumaczyć. Sami dla siebie to zróbmy. A teraz to, co obiecałam, dlaczego mój mąż w wieku 37 lat przechodzi transformację intensywną swoją. Nie dojrzał, bo było mu to zabrane w wieku między 15 a 17 rokiem życia. A kiedy na to wpadłam? Kiedy widziałam na Instagramie jego wpisy, jego zainteresowania. Już od wakacji interesowały go animy, interesowały go jakieś gry, w które kiedyś grał. Czyli cofnął się tak jakby w czasie, żeby przerobić pewne rzeczy, których wtedy nie przerobił, bo uciekł od nich. Pierwsza rzecz, od jakiej uciekł, to była niesprawiedliwość, z jaką się spotkał jako młody, budzący się do życia i do seksualności mężczyzna. Odszedł jego ojciec do innej kobiety. Na stałe. Od jego ukochanej mamy. To był cios dla niego bardzo, bardzo wielki. A mało tego, ojciec był alkoholikiem. W zasadzie jest, bo alkoholikiem się nie przestaje być. I znalazł sobie w innym domu inną panią, która tolerowała to, że on pił. I pili razem. Są razem do dziś, tworzą jakiś tam względnie szczęśliwy związek, tak? I co temu młodemu mężczyźnie wtedy, powiem wam, się narodziło w tej głowie, w tym sercu? Jakie sprzeczności, że świat jest przecież piękny, ale otóż co to się stało? Kiedy on miał przeżywać swoje pierwsze miłości i cieszyć się pierwszym seksem, otóż co to się stało? W jego domu jego mama płacze. Jakich nabrał wzorców? Jakich nabrał oczekiwań życiowych wtedy?
Czy to są wzorce właściwe, prawdziwe, szczere i ciepłe, czy raczej frustracja, gniew i lęk? Lęk przed przyszłością, lęk przed życiem, lęk przed zarabianiem pieniędzy. To wszystko jest połączone. To nie jest tylko lęk przed tym, że o kurde, nie będę miał kobiety albo będę nieszczęśliwy w związku. To jest zaburzenie emocjonalne na płaszczyźnie dużo głębszej niż tylko relacje miłosne. I w tym samym czasie, co mu się jeszcze, słuchajcie, podziało, to to, że poznał piękną kobietę, w której się zakochał i miłował ją całym sobą, całym sercem, całą swoją duszą, całym swoim ciałem i umysłem. I mieli być razem i okazało się, że on dla niej wszystko załatwił, wszystko zrobił, wszystko przygotował. Wspólny dom, mieszkanie, wspólną pracę, pracę dla niej, pracę dla niego, wspólną przyszłość. Nawet jego mama była zgodna, żeby mieszkali razem. On wynajął mieszkanie. On się po prostu jak mężczyzna wtedy zachował. Prawdziwy, dojrzały mężczyzna. I co mu wtedy się stało? Pojechał, ponieważ nie mieszkali w tym samym mieście. Dlatego też on w jednym mieście przyszykował to wszystko, to piękne gniazdko, a pojechał do niej, do drugiego miasta, skąd ona pochodziła. I wyobraźcie, co się stało. Zastał ją z innym w łóżku. Dla niego to było zbyt bolesne, aby to wtedy przerobić. Pociągnęło to za sobą wielkie konsekwencje w jego życiu i w związkach. On od tego uciekł za granicę. Niedaleko po tym zdarzeniu wyjechał za granicę na wiele lat. Tam poznał swoją pierwszą żonę, z którą był niespełna rok po ślubie. I znów kolejna, i znów kolejna partnerka i nieudane życie, krótkie życie w związku. Coś, co ciągle nie wychodzi. I popatrzcie teraz na przykładzie naszym, bo ja cały czas i wyłącznie pokazuję na moim przykładzie. Jeśli on w sobie wszystko uporządkuje i stwierdzi, no tak, przecież ona jest moim całym światem, to przy niej czuję, że jestem w domu.
To będzie to właściwe. To właściwe, ten właściwy związek dla niego. I jeśli ona, czyli ja też w tym samym momencie to uznam i powiem tak, wrócił do mnie mój mąż. Wrócił przerobiony, dojrzały, stawił się, bo chce tworzyć razem. I jeśli ja wtedy, w moim momencie życia, będę gotowa na to, a nie wiem, czy tak będzie, bo w tej chwili wiem, że bardzo go kocham, ale mieszkamy na ziemi, <laughs> serce, umysł, ego, <laughs> mózg, Marian. Wiecie, o co chodzi? I jeśli wtedy ja też to stwierdzę, że chcę i stawiam się, by tworzyć razem, to tak będzie. I będzie to nowy związek na nowych fundamentach zbudowany. Dojrzały, prawdziwy, który daje kompromis, który daje przestrzeń na rozłożenie swoich skrzydeł, który daje wspólne, wielkie cele, ważne idee, ale nie ogranicza indywidualnej jednostki. Niesamowite, prawda? I na koniec tych moich weekendowych rozważań powiem Wam jeszcze coś bardzo ważnego. Co robi z nami umysł? Umysł w 70% nas kłamie. Pokazuje wypadki lub problemy, które mogą nas spotkać, ale wcale nie muszą. To od nas samych zależy, czy problemy nazwiemy problemami. Czy spojrzymy na nie jako na doświadczenie i wtedy nie będą już takie ważne? Zabierzmy im naszą uwagę. To od nas samych zależy wszystko. Tym akcentem tę wypowiedź chcę zakończyć, żebyście wiedzieli, że jeśli ja nadałabym wielkiej ważności na przykład zdradzie mojego męża, to ona zaczęłaby żyć. A jeśli ja Nie daję jej tej wagi. Ani tej kobiecie, ani temu, co się stało. Staram się to zrozumieć, bo życie ze mną mojego męża było trudne. Bardzo trudne. W wielu aspektach bardzo trudne. I on potrzebował lekkości. Potrzebował się przekonać, jak wygląda lżejsze i czy na pewno jest lżejsze. Bez tej zdrady nie moglibyśmy być razem. Nigdy już nigdy. I patrząc na to z tej strony, wydam się Wam całkiem nienormalna, <laughs> ponieważ powiem, że cieszę się, że ta sytuacja się odbyła. Dziwne, prawda? Dziwne to nasze życie. Buziaki.